Jest skończonym idiotą. Ludzie go oglądają, żeby cisnąć z niego bekę.
O kur...
Wizerunku nie da się uratować.
Czyli czujesz się trochę wciągnięty w aferę przez suchara i masz mu trochę za złe to.
Mam kilka rzeczy za złe.
To trafiło na ciebie, Szeliga, ale ja nic do ciebie nie mam, serio. Ja nie chcę się bić, <laughs> naprawdę. Drugi dzień, człowieku, drugi dzień. Ja chodzę, jakbym był jakiś, nie wiem, sparaliżowany, nie? Wszystko mnie boli, wszystko mnie boli. Dosłownie, nie? Wszystko mnie boli. Jak się leciało, ty, wiecie ile trwa trasa w ogóle, człowieku, z Warszawy do Katowic? Stary, to się leci sobie w powietrzu, jest kurwa mniej niż pół godziny. Człowieku, wzbicie się i położenie się to jest kurwa chwila, nie? W ogóle tak, miałem bagaż troszkę za duży, tak mi się wydawało, poszedłem na check-ina i chłopki mówią tak, no dobry wieczór, czy byłaby szansa, żeby sprawdzić, czy jest okej walizka, czy na przykład, czy muszę się nadać, czy tak? On mówi, okej, dobra, to pan sobie tutaj położę, mówi, no, delikatnie za ciężka, ale dzisiaj nie będziemy robić panu kłopotu, nie? Ja mówię, super, dobra, to idę. Idę dalej, nie? Idę do ochrony tej takiej, no do tej takiej, no wiesz, tam przechodzi przez ten skany i tak dalej, skanują ci i tak dalej, nie? I wkładam tą walizkę i mówią tak, no, tutaj puchar musimy panu zabrać niestety. Ja mówię, serio? A on mówi tak, a za co? Ja mówię, za walkę w K1, serio. A on mówi tak, jakaś amatorska? Ja mówię, no. A on mówi, dobra, dobra, niech pan idzie, tylko dezodorant panu zabierzemy. Ja mówię, dobra, dobra, git. I poszedłem, no stary, wykorzystałem tyle farta, że to jest nie? I potem jeszcze wszedłem pierwszy do samolotu i ja mówię tak, no jak za dobrze ostatnio w życiu, no rozpierdolę się jak nic, nie? Za dobrze było na życiu, bo tak, potrójny fart, walizka przeszła, potem dali zabrać puchar, zajebiście. Pierwszy wszedłem do samolotu praktycznie i potem jeszcze jak wkładałem walizkę tam na górę, to ledwo co się zmieściła, no ledwo, ledwo. I ja mówię tak, no w życiu jest za dobrze, muszę się teraz rozpierdolić, żeby był balans. No i jestem, ty. Finalnie podliczyłem w ogóle moją podróż całą i wyszło trochę więcej niż myślałem. Uwaga, mówię ile kosztowało mi w Warszawie wszystko. Jest tak, 16 zł 55 groszy, bo jest napisane, że Bruce 1000 wydał. No to co prawda, to dużo, nie? Tak jakby no nie da się ukryć, to dużo. Ale on jechał autem i miał ten. Ja tak, uwaga, 16,55 za transport na dworzec w Katowicach. Potem 120 zł, powiedzmy, tam dokładnie pamiętam ile, za Pendolino. Następnie 27 zł i 9 groszy, żeby dostać się do WK. Potem pojechać na obiad z Wysockim. Ja nic tam nie jadłem, więc tak zapłaciłem, wydałem no tak 100 zł, w sensie zapłacili za mnie, więc to nie liczę. Potem wróciłem stamtąd znowu Uberem 60,64 do mojego noclegu. Za nocleg zapłaciłem 150 zł z soboty na niedzielę i z niedzieli na poniedziałek, którego finalnie nie wykorzystałem, więc nie wiem, jak to się dokładnie liczyło, więc tam będę gadał z nimi. Dodatkowo zjadłem se w poniedziałek śniadanie, nie wiem, czy to się liczy, ale 52,80. Za to potem jeszcze 300 zł za bilet samolotowy i 16,20 za Ubera na lotnisko. Łącznie będzie 893, ale napisałem, że jak zwrócą 300 to będzie git, no bo to samolot to trochę mnie pojebało, ale chciałem wrócić do domu, już nie chciałem się być w Warszawie, nie chciałem się czekać. Więc powiedzmy, że no, z tym samolotem mnie trochę odkleiło, ale mówię, dobra, już Nie chcę się w Warszawie siedzieć, nie? Na własny koszt. A! Jeszcze z lotniska, bez kitu, jeszcze z lotniska, no to będzie stuwa, no. Czyli tyle co Bruce. Czyli tyle co Bruce. Ale ja nie chcę tyle. Ja napisałem Sucharowi, piszę tak. Wysłałem mu tego Ubera, plus tam za nocleg, plus Pendolino i samolot, łącznie będzie tyle. Nie liczę dokładnie, to moje, tak jak pisałem, jak dostanę zwrocik połówki, to i tak git. Bo tam miałem wracać z pociągiem, ale w sumie to pokusiłem się na samolot, więc nie oczekuję. No i siema. Nie, no ja wiem, że przygridowałem na samolot, nie? Tak no powinien wracać pociągiem normalnie, ale no nie było już pociągów, no tak jak już wyszło, nie?
Czy chce być u niego w narożniku, bo jego współlokator i Remigiusz nie mogą. I potem jeszcze sam znalazł wytłumaczenie, że gdybym był w narożniku, to dałbym, cytując, pstryczka w nos xayoo Industries. Ty idioto, barana w ścianę za... Jeszcze płaczę, że się na niego obraziłem. Jest idiota, skończony idiota, który patrzy tylko na siebie, szuka cały czas tylko i wyłącznie możliwości, żeby mieć, nie wiem, 5 widzów więcej, a i tak liczba widzów nigdy nie będzie rosła. Jest skończonym idiotą. Ludzie go oglądają, żeby cisnąć z niego bekę.
To kur...
Wizerunku nie da się uratować. Zawsze kiedy mówi się o nim coś dobrego i się go broni, to on robi wszystko, żeby to zburzyć. Tyle w temacie Bruce'a.
Dobra, teraz musi podejść tu. Afera szoferowa. Siemanko. Ja za dwie noce nocleg, plus Pendolino, plus samolot. Zamknąłem się w mniejszej kwocie niż ty. Jak to możliwe?
Na ty za siebie sam płaciłeś, Rybson?
Jaka jest afera szoferowa? Afera szoferowa jest taka.
Ja powiedziałem, że wiesz, że zwracamy za koszty podróży, no nie, jakby ktoś nie mógł wracać od razu po gali, tylko na przykład w kolejny dzień by musiał wracać, to weźmiemy hotel albo coś. Bruce kurwa wziął hotel, wynajął samochód i kurwa wziął ze sobą prywatnego zioma, żeby był jego kierowcą. Mesyka mi napisała.
Głodny jestem. Nie gram, dopóki czegoś nie zjem. Bo wczoraj przyjechałem o pierwszą, mówię tak, o, ale bym coś zjadł. I tylko Pizza Express Katowice była, mówię tak, no nie, nie, no ja... I wrócili do smutnej rzeczywistości, kurwa, gdzie w Katowicach nie ma o 10 kurwa kurierów, nie? Dobra, dociskamy trochę Gerbera. Gdzie jest wytłumaczenie afery szoferowej? Ej, muszę coś zjeść.
Gdzie jest wytłumaczenie afery szoferowej?
Bez kitu, Rafał, to musisz do mnie napisać.
Nie, ja jestem w szoku, że muszę się z czegoś takiego w ogóle tłumaczyć, jak mam być szczery.
Dawaj Discord, konfrontacja.
Bo jest tyle kurwa niedomówień. Ktoś mi mówi, że biletu nie umiem kupić.
No nie umie.
Miałem kupować bilet, no to napisał do mnie Eryk, że może ze mną pojechać. No to się zgodziłem.
Nieprawda. Siemanko.
No siema.
Ja po pierwsze tak, to nie było tak, że to ty dzwoniłeś do ludzi, żeby ci zawieźli, bo nie mogłeś kupić biletu?
Nie, nie, nie. Eryk do mnie napisał na Facebooku.
Że co?
Czy może pojechać ze mną? No to się zgodziłem, nie pytałem ludzi.
No a to nie było tak, że Eryk podczas rozmowy na streamie mówił, że musiałbyś zapytać ojca o auto i że ty do niego dzwoniłeś?
No, nie, nie, nie. On pierwszy zaproponował, więc takie pierwsze niedomówienie. Patrzyłem sobie po biletach, miałem tam kilka, chyba miałem 3 pociągi, byłem Sprawdzałem tam pierwszy, no i napisał Eryk, że może tego pojechać ze mną jako narożnik, no bo nie miałem narożnika, no to kurde, mogę pojechać z kumplem, to spoko, nie? Więc pytałem się Suchara, czy możemy wypożyczyć auto. Powiedział, że spoko. Eryk wypożyczył chyba drugie najtańsze auto, jakie było, małą taką Toyotę Yaris.
To prawda, Toyota Yaris była, no. Czyli wy wypożyczyliście auto.
No i wypożyczyliśmy auto, tak, i pytałem wpierw mokrego Suchara, czy nie ma z tym problemu, nie? Powiedzieliśmy, że weźmiemy jakieś tanie, żeby nie było, nie? No i Suchar powiedział, że okej. Wzięliśmy też hotel trzygwiazdkowy, nie jakiś Sheraton, Ajax, który jest no blisko WK Dzik, nie?
Dzięki.
No i tyle, nie? Suchar powiedział, że możemy przyjechać autem, spoko. Ja, jako że miałem móc mieć narożnik plus mogliśmy jechać autem, to się zgodziłem. No i tyle, nie? No po prostu we dwójkę pojechaliśmy. No wiadomo, że jak się jedzie autem, no to trochę jest więcej się płaci niż za pociąg, nie? No ale Suchar...
No dobra, ale ja mam podobno taką informację, że przecież Eryk się cię pytał, czy streamujesz. On nawet nie wiedział, że jest stream podczas rozmowy, to jak mógł do ciebie napisać?
On napisał do mnie: siema Brusik, Remo coś wspominał na streamku, że szukasz kogoś na narożnik, nie chcesz mnie zabrać, XD. Set, masz auto. Dobra, czekaj 2 minuty, może ogarnę. No bo on zawsze pożyczał auto od taty, ale akurat tata nie mógł pożyczyć auta, więc wypożyczył.
O, no.
No i zapytałem Suchara, siema, czy możemy przyjechać autem, miałbym narożnik i czy możemy wypożyczyć?
No.
No i Suchar powiedział, że okej.
Okej. A ty też płaciłeś Erykowi za to, że cię podwiózł?
No nie.
Czyli to wszystko to 1000 zł to jest jakby w ogóle za wyjazd.
Tak.
Czyli tak, paliwo, auto, nocleg i bramki.
Paliwo, no. Auto. Tak, jedzenia nic nie doliczaliśmy. I to za 226 zł.
A ile auto kosztowało? Za dzień czy ogólnie?
No nie, zapłaciliśmy tyle za wypożyczenie go.
Okej, czyli 226, dobra, no, za nocleg ile?
Hotel Ajak 346 zł.
360 zł, no dobra.
Za dwie osoby, jeden pokój.
I potem 572, dobra. I wtedy jeszcze paliwo do tego dochodzi.
Tak, musieliśmy oddać auto, tak jak tyle ile tam paliwa musieliśmy oddać, nie?
Okej, nie, to faktycznie tyle by wyszło, no. Czemu po prostu chyba pociągiem nie pojechałeś, ty, wariacik?
No. No przecież mogłem pojechać, no ale jak Eryk zaproponował, że możemy pojechać autem, co było dla mnie wygodne, a Suchar nie miał z tym żadnego problemu, no to pojechałem, nie? Ja zapytałem się, czy mogę, jakby powiedzieli nie, bo za dużo wyjdzie, pojechałbym normalnie pociągiem.
Czyli czujesz się trochę wciągnięty w aferę przez Suchara i masz mu trochę za złe to.
Mam kilka rzeczy za złe. Mam złe, że muszę się z czegoś takiego tłumaczyć. Jestem za złe, że tam wspomnieli o aferze świńskiej, pomimo że no tam prosiłem, żeby o tym nie wspominali. O Boxdelu nie wspominali, o Pandorze na przykład. I oczywiście nie obwiniam chłopaków, Marcina ani tak dalej, o to. Niby przybiłem pionę, chyba tak z Hubertem, tym dziennikarzem, ale no trochę, no jak wchodziłem na ten ring, to tak trochę, no przykro mi było, nie?
A...
Gali kosztował.
Ale że ja się później muszę tłumaczyć z rachunków, a ktoś mi robi wyrzuty, no ta afera, no tak średnio bym powiedział, nie?
No bo chyba byłeś najdroższym zawodnikiem chyba w federacji.
Słuchaj, no nie wziąłem se hotelu pięciogwiazdkowego Sheratona, nie jechaliśmy k***a jakimś Audi czy chuj wie czym, tylko skromnie wzięliśmy hotel trzygwiazdkowy, jeden z najtańszych małych samochodów jaki był, no i nie wiem, no i co mogę więcej powiedzieć? No jak ktoś uważa, że chciałem, nie wiem, jakoś skorzystać z okazji, że skoro płacą, to wiesz, no to trochę XD. A jak ktoś uważa, że powinienem nie brać hotelu, tylko po 22 godzinach z kierowcą wracać od razu, no bo był taki ziomek, nie? Eryk wstaje 6, ja wstaję 8, jedziemy po walce, mija 22 godziny i chłop sugeruje, że no mogliśmy nie brać hotelu i od razu wracać do Poznania po 22, 24 godzinach niespania. Jeszcze byśmy kurwa się zabili na tej autostradzie.
Nie no, to ta autostrada w ogóle jest nieopłacalna, ty. Bez kitu widzowie, lepiej pociągiem jeździć. Nie opłaca się w ogóle autem.
No i co o tym myślisz? No tak.
A ty, że 1000 zł wyszło? To ci powiem tak, jak ja zrobiłem. Mi na przykład wyszło w miarę podobnie, z tym, że ja potem już nie chciałem być w Warszawie, to sobie kupiłem po prostu bilet na samolot, ale wiesz, właśnie różnica jest taka, że ja nie oczekuję tego, że mi zwrócą, nie? Bo to jednak finalnie było charytatywnie. Ja napisałem Sucharowi, że no jak dla mnie połowa już jest git, tylko połowę, nie?
No dobra, ale ja nie mam za dużo siana, Eryk też, no ja nie jestem jakiś kurwa nadziany, nie?
No tak, no to, ale w takim razie wiesz.
No i idę się bić tam, nie? Tak jakby za darmo.
Ale czy w takiej sytuacji nie powinieneś tak jakby, wiesz, troszkę szybciej w takim razie myśleć o takich rzeczach, a nie, że wszystko na ostatnią chwilę, ten transport i tak dalej?
No mogłem, no ale jednak no nie ogarnąłem tego i no szukałem biletu na dzień przed, no. Nie wiem, no nie każdy kurde pewnie kupuje bilety tydzień przed, no.
No właśnie, <laughs> no paradoksalnie to ludzie tak kupują, Olek, nie?
Jakbym wiedział, że będzie taka afera, no to pojechałbym tym pociągiem, no ale to też jest trochę robienie gównoburzy według mnie. Siema, mogę przyjechać autem, wypożyczyć?
No.
Spoko, okej, no to jedziemy autem. I teraz ja mam problem.
Okej, no prawda, okej.
No nie wiem, no.
No masz trochę w tym, trochę, na pewno wiesz, tak jakby to, że suchar to wyciągnął, to ci nie pomaga na 100% i...
No ja też nie chciałem w ogóle już wyciągać tego tematu z afery z świnkami, tak? Chłop gada przypomina 300 tysięcy ludzi o aferze ze świniami, o Boxdelu nie mówi, więc trochę podwójne standardy. Ja nie wyciągam czegoś takiego z historii, nie chcę się do tego p***bać, a ktoś się przypierdala o mnie o takie coś, to trochę się denerwuje, nie?
A co sądzisz o szocie Bartka?
Nie wiem, jeśli cokolwiek z Bartkiem będę chciał załatwiać, to prywatnie.
Okej. Czy nie mówiłeś nic na ten temat, bo ja nie wiem, no nie śledziłem aż tak.
Nie, ja chcę takie rzeczy ewentualnie na priv załatwiać, nie na Twitchu.
No to chyba tyle.
No tyle no. Siema.
Elo. Nie chciałem tego mówić przy Bruce'ie, nie? Ale, bo myślę, że ta dyskusja nie prowadziła do niczego, ale czy na przykład, czy auto nie jest pewnego rodzaju luksusem, na który po prostu Bruce nie mógł sobie pozwolić? Czemu nie mógł? Znaczy nie, no to, że Suchar to jest fakt, nie? Tak jakby. Bo z tego shota wychodzi na to, że on mu podał za wszystko tak jakby na tacy, co za co jest. Skoro mówisz, że nie jest przy kasie, to powinien ci lepiej podać finanse, lepiej... Tak! To w sensie, k***a, to lecąc chronologicznie uważam, że tak. Bruce szybciej powinien ogarnąć pociąg na pewno, więc to jest z***ał, więc tu z***ał, ale potem zapytał się Suchara, więc w teorii tak jakby dolił, ale się zapytał, więc tutaj nie można chyba go za bardzo winić za to, no bo się zapytał. Potem noc, no potem było całe wydarzenie, więc nocleg, bo chcę chronologicznie zrobić, tak? Że najpierw nie ogarnął pociągu, więc przez to wszystko musiał się zapytać. Suchar się zgodził, jakby zapłacić za to wszystko i potem Suchar o tym mówi. Suchar mówi. Zastanawiam się, czy Suchar dobrze zrobił, mówiąc to. No w teorii tak jakby nie można go za to powiesić, nie? Ale czy na rękę Olkowi na pewno nie. Nie, ale dla mnie to bez sensu w ogóle, kurwa, auto, auto, kurwa, auto. Czy Random Bruce ma prawo czuć się pokrzywdzonym trochę w tej sytuacji? No, kurwa, szczerze, jak tak usłyszałem 1000 zł, to mówię tak, no niemożliwe, nie? Niemożliwe. Ale jak teraz tak pomyślę o tym, to masz tak, 220, a tylko problem jest taki, że kurwa, ta fura wynajem, nie? Bo jak było, że 8, no.
No ale kurwa, jak już nie ogarnął pociągu, to przynajmniej mógł nie brać hotelu, tylko wracać tym autem, bo hotel to raczej właśnie dla osób, które by przyjechały pociągiem i nie miały jak wracać, nie uważasz tak?
A on się bał. Tak, ale on się bał wracać do domu jak coś. Czemu wy nie możecie po ludzku raz się zachować i po jakiejś zajebistej gali nie robić gówno burzy? Przestań podkręcać, daj mi to wyjaśnić. Nie, to jest jakiś niedojebany, stary. Ten tweet ma 200 tysięcy wyświetleń na Twitterze. Ja nie robię żadnej gównoburzy, ona się już wydarzyła. Widzicie, jaka drama jest w ogóle w Ameryce?
Rank 1 like literally years ago. The accounts never went past like gold platinum. So that's the reason why I initially ranked her as a low elo player. Maybe it should have been a bit higher. Maybe that's a problem on my end, right? But Hums, you can now respond.
He's mad about that his top player is fucking Masters getting got by a low elo player. So now he thinks.
Drama jest o to, że jest taki jakby xayoo Cup w Ameryce i na topie jest jakaś laseczka, która tam jest low elo, ale ludzie mówią, że gra bardzo dobrze, że gra lepiej niż powinna. No i Dantes tak jakby powiedział, że tak jakby jest, tak jakby z czego wynika przerażenie? Z tego, że zakładają, że na jej koncie może grać jej chłopak, bo w komsach niekiedy to dziwnie wygląda i zostało powiedziane, żeby po prostu podczas gry da ręce na kamerę, w sensie kamerę na ręce. No ona wielce obrażona, że tylko ona musi to robić, że tak nie będzie i że ona wypierdolone. I teraz to widzisz, tak jakby w Polsce jest XD. Ja też tak myślę sobie tak, no XD, no 100% oszukuje. Ale <clears throat> okazuje się jednak, że w Ameryce ludzie mają o to duży problem do Dantesa. Dla mnie jak ktoś nie chce dać, jaki jest problem dać kamerę na ręce? Dosłownie. Można brzydkie palce. Ej, Oliwka, ty też coś tam kiedyś grała pro. Wiadomo, dziewczyna to dziewczyny to dziewczyny. Ale to chyba się tak działo. W sensie, że nie jakieś giga często było, ale działo się tak, że na przykład chłopak grał za dziewczynę. Tak mnie wszystko boli, człowieku, idę myć ręce. Tak mnie boli wszystko po tej walce, serio, już nigdy więcej skoczę do oktagonu, no wszystko mnie boli, dosłownie. Ja chodzę jak jakiś taki tyranozaur i się ruszam jak taki dziadek sparaliżowany. Ej, w ogóle, ej, rozkmina, k***a. Słuchaj tego. Dlaczego na Aleksandrę mówi się Ola, a nie kurwa na Oliwię? Skąd się w ogóle kurwa wzięło Aleksandra i Ola? Zastanawiałem się nad tym, że kurwa, skąd to się w ogóle wzięło? Jak ktoś mógł myśleć, że Aleksandra i Ola? Aleksandra wywodzi się od Oleksandra, no dobra, ale Oleksandra wtedy jest Ola, jest okej. A czemu Aleksandra to nie Ala? No od Aleksandry Ola spoko, ale od Aleksandry Ala wtedy.
To CO śmietanka 3.
Z góry do
To co, śmietanka 3? No co ty, Shelly, ja tak tylko jajcowałem sobie. <laughs> No co ty, to już mnie zabił. To jajca były, kurwa. <laughs> To jajca były. Ja się obsrałem, wczoraj 5 subików nawet dałem. Ja jestem obsrany. Normalnie wjeżdżamy, nie ma chuja, nie, nie. Ja jestem obsrany chuj. Ja oficjalnie mówię, nie? Ja duże rękawice, ty mały, no nie, nie.
ciągu najbliższych tygodni,
Nie! My się k***a biliśmy w tych małych, jak dostałem, to mnie do dzisiaj szamburyn boli. Nie ma szans! Nie, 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 nie. I to od Random Bruce'a, człowieku, nie ma szans. Ja chciałem coś poddymić, bo ostatnio widzę, coś tam trollowali i ten, złapałeś bait od widzów? Ja mówię, chuj, nie? Bo myślałem albo ciebie, albo Wojtka Gole, a Wojtek Gola był na miejscu, to się bałem. To trafiło na ciebie, Szeliga, ale ja nic do ciebie nie mam, serio. Ja nie chcę się bić, <laughs> naprawdę. Może jakieś pójść na jedzenie czy coś, duo kiedyś zagrać, ale nie bijmy się, proszę, to boli. Poza tym mama mi mówiła, żebym się już nie bił, że się martwi o mnie. Uszanujmy wolę mamy, uszanujmy wolę mamy.
Rybson mnie wyzywa, Rybson chciał fajta ze mną. Chcę, to nie ma problemu. Nawet on w kastetach, a ja w małych rękawicach.
<laughs> On jest tak wkurwiony na mnie. On się serio chce napierdalać ze mną, ja nie chcę. Stary, jakby powiedziała, że się bijesz takim wielkim bykiem, to bym mama właśnie popłakała, nie?
Nie, no teraz musisz się bić z Szeligą.
Nie ma szans.
On ci nie odpuści.
On powiedział, że do Marcina już dzwoni dogadywać walkę.
<laughs> Idę napisać do Szelego, czy to prawda, że go wyzywałeś.
Nie, napisz tak. Podobno obstrałeś się Rybsona w K1. <laughs> Napisz tak, on wybuchnie.
Ej, <laughs> nie, bo mnie nienawidzi. No ja taki oklep.
On wybuchnie, nie?
Nie ma go.
Jest, odbiera jedzenie.
Kiss my ass, k***a.
Teraz widziałem wszystko napisane. Nie, no przecież on wybuchnie tam zaraz. To już nie będę dodawać kwasu.
O Boże.
Jeden Szeliga ma wzrost w ogóle.
<laughs> Metr 20?
<laughs>
<laughs> On napierdoli na którymś tym. On mnie tylko złapie gdzieś, nie? To mnie tak naje. <laughs> Ja dole. Ja tak, ja jestem cwaniak przed komputerem, już sytuacja z golą pokazała mi coś z tym FIFA Rafa, kurwa, ja już wiem co czego to. Przepraszam, przepraszam. O Boże.
Rybson, widzowie poddymiają? Nie no, normalnie robimy Rybson, ja ci mówię, ty z kastetami, ja małe rękawice. Masz szotek mnie obrażał? O kurwa.
Ja nie chcę z kasetami się bić, no. <laughs> Z Glockiem. Mi się wydaje, że z Glockiem i tak szanse są nierówne. Nie, mi się wydaje, że jedyna sensowna walka, jeżeli Szeliga chciałby walczyć, to moim zdaniem Szeliga w największych rękawicach i w ochraniaczach na nogi i on z opaską na głowie taką, że nic nie widzi, a ja z dzwonkami na nogach. <laughs> To jest jedyna szansa, jaką widzę, nie na tą walkę. Innej nie widzę. I tak mi dał rady? No tak, ale chociaż byłoby śmiesznie, nie? Ja bym na niego skoczył, człowieku, tak od tyłu. Dobra, pany, idę, jutro się o 10 widzimy, programy arenków, czym ta się, dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro, jak codziennie zresztą, bo jestem codziennie, tak, to ja witam, jestem nerdem.